W nowym sezonie grillowym idealnej pogody życzy producent kasztelana niepasteryzowanego.
Suplement diety Klarin Perfect wspiera klarowność widzenia i pomaga utrzymać oczy w zdrowiu. Suplement diety Klarin Perfect.
Sponsorem prognozy pogody była firma Hollas, producent dekoracyjnych zrębków drewnianych Aquasave.
Głos mediów, wychodzimy ze studia i ruszamy do miejsc, w których wydarzyło się coś ważnego.
Śmieci. Nadchodzi rewolucja i podwyżka cen wywozu. To gminy będą odpowiedzialne za odbiór odpadów i to one ustalą stawki za wywóz. Ile będą kosztowały śmieci? Tym razem Głos Mediów jedzie do Konstancina Jeziornej, aby sprawdzić, jak wygląda wdrażanie nowej ustawy. Głos Mediów, niedziela, jedenasta. T V P Info, T V P Parlament i programy lokalne. Oglądaj ulubioną audycję przez internet. Wystarczy mobilna aplikacja T V P Stream.
Krzyki, kłódki, strajk głodowy, czyli sesja dotycząca likwidacji szkoły w Dąbkach. Wójt tłumaczy się niżem demograficznym i tym, że nie stać go na tak duże dopłaty. Docelowo szkoła miałaby być przekształcona w szkołę społeczną. Niektórzy rodzice rozpoczęli głodówkę i okupację urzędu gminy. Szczegóły za chwilę. Powiemy też o komorniku, który zaprotestował przeciwko eksmisji w Kołobrzegu i pokażemy też oczywiście naszą galę dziennikarską i nagrodzonych, czyli najlepszych z najlepszych w regionie. To oczywiście nie wszystko. Spotkamy się za kilka minut. Barbara Siłkiewicz-Kowalczyk, zapraszam na kronikę podsumowanie dnia.
Galeria Kaskada. W Twoim stylu.
M M Trendy, jedyny w Szczecinie magazyn lifestyle'owy. W pierwszym numerze między innymi Fascynatory Magdy Zgórskiej, Kubiński.